Powiem ci, że cię kocham, choć to znaczy tak niewiele. Zawołamy przez okno, gdzie są nasi przyjaciele i tak. Nie było ich, nie przyjdą i tak. Nie do wiary, że aż tak mamy siebie nagły brak gdziekolwiek. Spadam z tobą gdziekolwiek.
Po raz trzeci już w Grzybinach odbył się festiwal piosenki dla dzieci, młodzieży i dorosłych Cicha Woda Brzegi Rwie. Z roku na rok jego popularność wzrasta.
Jesteśmy dzisiaj na trzecim festiwalu Cicha Woda Brzegi Rwie w przepięknym miejscu nad jeziorkiem w miejscowości Grzybiny. Myślę, że to miejsce też warte takich spotkań. Cieszę się bardzo, że coraz wielu, wielu tych artystów dzisiaj występuje, aż 27 osób, z roku na rok coraz więcej. Popularność rośnie. No i oczywiście to zawsze robimy, żeby wszyscy, którzy tu śpiewają i wyjadą, zawsze są wszyscy nagrodzeni. Oczywiście trzeba zawsze wybrać zwycięzcę, ale my nie traktujemy to jako forma wielkiej rywalizacji, ale forma wspaniałej zabawy.
There's a hero if you look inside your heart. You don't have to be afraid of what you are. There's an answer if you reach into your soul, and the sorrow that you know will melt away. Yeah. And that a hero comes along with the strength to carry on, and you cast your fears aside, and you know you can survive. So when you feel like hope is gone, look inside and be strong, and you finally see the truth that a hero lies on you.
Naszą tradycją jest zawsze, że Cichą Wodę rozpoczyna zespół pokolenia z Uzdowa swoją piosenką Cicha Woda Brzegi Rwie. Dzisiaj mamy 27 uczestników w 5 kategoriach wiekowych, to są klasy 1, 3, 4, 6, 7, 8, szkoła ponadpodstawowa oraz kategoria dorośli. Są to uczestnicy z całego naszego powiatu, bo mamy i z uczestników i z Lidzbarka, i z Iłowa, i z Narzynia, i z miasta Działdowa, i tutaj z naszej gminy Działdowo. Myślę, że dzisiaj będą się świetnie tutaj bawić i zdobywać jakiekolwiek doświadczenie. Przede wszystkim jeszcze dzisiaj wystąpi Helena Makarska, która w tamtym roku zdobyła Grand Prix festiwalu naszego, oraz zespół jej chłopaki będzie tutaj grał u nas dzisiaj do późnych godzin nocnych. Także życzę wszystkim miłej zabawy i fajnego odbioru.
Woda brzegi rwie, nie wiesz nawet jak i gdzie, nie zdążysz nawet zabezpieczyć się, bo nie zna nikt metody, by się ustrzec cichej wody. Cicha woda brzegi rwie, w jaki sposób to wie? Ma rację, że tak powiem, to przysłowie. Cicha woda brzegi rwie.
Jury, proszę Państwa, jest zespołu Jej Chłopaki, część zespołu Jej Chłopaki. Oni są dzisiaj u nas tu gościnnie, występują gościnnie, tak jakby nieodpłatnie. Wszyscy uczestnicy dostają nagrodę, wszyscy, bez wyjątku. Są puchary za pierwsze, za drugie, za trzecie, są statuetki za udział i jeszcze drobne upominki dla wszystkich uczestników.
Gdy nie wiem, jaka bieda, wójta też, czy awantura, choćby chmury zasłoniły cały świat. Znam lekarstwo na te truski, jest ktoś, kto mnie trąca nosem, ktoś, kto w biedzie małą czarną łapkę da. Mój mały pies, mój mały pies, kudłaty, śmieszny mały pies. Mały pies, mój mały pies, czy wspanialszego kogoś znacie? Mały pies, mój mały pies, kudłaty, śmieszny mały pies. Mały pies, mój mały pies, czy wspanialszego kogoś znacie?
Festiwal na stałe wpisał się w kalendarz imprez gminy Działdowo.
Bardzo pewne to jest, że w przyszłym roku następne spotkanie, czwarte, i mam nadzieję, że wystąpi jeszcze więcej artystów. A chciałbym tu nadmienić, że w pierwszym większość to była z gminy Działdowo, dzisiaj jest trzeci, mamy z całego powiatu, wręcz może na następnym będzie o szerszym zasięgu.
Liczba uczestników stale rośnie. Z pewnością będziemy mieli okazję uczestniczyć w kolejnej edycji już za rok.